Cześć moi drodzy, dzisiaj ostrzymy nóż. To nie jest mój nóż, to nóż od jednej mojej znajomej. Żadnego razu nie ostrzyłem ten nóż, ale znajoma poprosiła go naostrzyć i dzisiaj, ze względu na to, że nóż jest taki prosty, tani, zwykła nierdzewka z supermarketu, ze względu na to, że nóż jest tani i ostrzenie, sposób ostrzenia też wybieramy tani, a mianowicie za pomocą naszego pomocnika mechanicznego. Montujemy nóż, mocujemy nóż do ostrzałki. Dzisiaj ostrzymy na Kazak Pro. Nóż jest zamontowany i teraz szukamy kąt ostrzenia. Nie będę używał żadnego kątomierza elektronicznego albo analogowego. Szukamy kąt ostrzenia za pomocą markera i za pomocą papieru ściernego. Oznaczyłem markerem krawędź tnącą i teraz wkładam do pomocnika mechanicznego krążek ścierny o gradacji 800. Nie włączając tego pomocnika, nie włączając, takimi ruchami ścieram ten marker i szukam kąt ostrzenia. No, jestem już, trafiłem do kąta właściwego. Tak, niech będzie taki, jaki jest. I teraz zmieniam krążek o gradacji 800 na krążek takiej grubej gradacji, żeby wykształtować krawędź tnącą. Krążek jest o gradacji 240. Wkładam go do pomocnika, włączam i lecimy. Pierwsza strona już prawie wykształtowana. Sprawdzam to za pomocą paznokcia. Drut, który występuje po pierwszym kamieniu, po pierwszym papierze ściernym, już jest odczuwalny i pracuję z drugą stroną nóża.
I teraz sprawdzam, gdzie jestem. Aha, już drut występuje <clears throat> z kolejnej, drugiej strony. I obecność tego drutu mówi nam o to, że jesteśmy już na krawędzi tnącej i możemy przechodzić do <clears throat> następnego, chciałem powiedzieć, że kamnia, nie kamnia, tylko papieru ściernego. Następny krążek z papieru ściernego jest o gradacji 400. Wkładam go do pomocnika, trochę zwiększam kąt ostrzenia, gdzieś na 1/10 i jest. Moim zdaniem już gotowe. Zmieniam krążek na 800. Podnoszę kąt. Podnoszę kąt ostrzenia. Druga strona też. I teraz możemy sprawdzić, jaka jest ostrość, stopień ostrości noża <clears throat> po 800. Mamy możliwość zdemontować nóż razem z ramką, razem z zaciskami i teraz na tej kartce i nic nie tnie. Nie, za słabo. Moim zdaniem jest bardzo słabo. I ostrzymy dalej. Możemy przejść na następny kamień o gradacji 1500. 1500. I podwyższamy kąt trochę.
Teraz ostatni krążek o gradacji 3000. Mam nadzieję, że widać. No i teraz kolejne sprawdzanie ostrości noża. Zobaczymy, co jest, zobaczymy, co mamy. Moim zdaniem jest niezłe. Na tym skończymy pracę za pomocą ostrzałki i teraz kilka ruchów na deskę ze skórą. Na każdym następnym ruchu zmniejszam obciążenie, z którym dociskam nóż do skóry. Na ostatnich ruchach już prawie nie naciskam. Dobra. Teraz jaki mamy wynik z tego naszego dzisiejszego ostrzenia? Wynik jest bardzo dobry. Na dzisiaj, moi drodzy, to tyle. Dziękuję, że oglądali dzisiejszy filmik i do zobaczenia. Pa!